Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam kilka prostych, ale efektownych sposobów na tworzenie kokardek ze wstążek rypsowych. Przygotowałam dla Was kilka mini kursów mistrzowskich, dzięki którym nawet początkujący stworzą piękne kokardki. Nauczymy się robić kokardki o różnych kształtach i rozmiarach od tych najprostszych, idealnych na prezent, po bardziej zaawansowane, które będą świetna ozdoba na przykład do włosów. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak tworzyć przepiękne kokardki ze wstążek rypsowych. Zacznijmy od omówienia cech tych uroczych akcesoriów. Wstążki rypsowe SA idealne do tworzenia kokardek ze względu na swoją sztywność i połysk. Dzięki temu kokardki zachowują swój kształt i prezentują się bardzo elegancko. Możemy wybierać spośród szerokiej gamy kolorów i wzorów, co pozwala na stworzenie kokardek idealnie dopasowanych do każdej stylizacji. Od codziennych po te bardziej wieczorowe. Dodatkowo ryps jest materiałem stosunkowo łatwym w obróbce, co czyni go idealnym wyborem dla początkujących. Warto zwrócić uwagę na szerokość wstążki, im szersza, tym bardziej efektowna kokardka. A grubość wpływa na jej sztywność i ostateczny wygląd. Możemy tworzyć kokardki zarówno małe i subtelne, jak i duże i bardzo efektowne. Zanim zaczniemy, przygotujmy niezbędne materiały. Potrzebujemy oczywiście wstążek rypsowych w wybranych kolorach i szerokościach. Przydadzą się również nożyczki, najlepiej o ostrych ostrzach, aby cięcie było precyzyjne. Przyda się też zapalniczka lub świeczka, aby zabezpieczyć brzegi wstążek przed strzepieniem się. W zależności od rodzaju kokardki możemy potrzebować dodatkowych elementów, takich jak spinki do włosów, igła z nitka, klej, a nawet koraliki czy inne ozdoby. Pamiętajcie, że im więcej dodatków, tym bardziej oryginalna i unikatowa będzie wasza kokardka. Teraz przejdziemy do sedna niuansów wykonania. Będziemy omawiać kilka modeli, zaczynając od najprostszych. Kluczem do sukcesu jest precyzja i cierpliwość. Na początek pokażę Wam, jak zrobić klasyczną kokardkę z dwóch petelek. Zwróćcie uwagę na to, jak ważne jest równomierne naciąganie wstążki i precyzyjne zawiązanie. Następnie pokażę Wam, jak dodać do niej ozdobne elementy, np. koraliki lub małe kwiatki. Później przejdziemy do bardziej zaawansowanych modeli, takich jak kokardki wielowarstwowe czy te z dodatkowymi falbankami. Pokażę Wam różne techniki składania wstążki, aby uzyskać pożądany efekt. Pamiętajcie, że praktyka czyni mistrza, więc nie zniechęcajcie się, jeśli na początku nie wszystko wyjdzie idealnie. Dla początkujących idealne będą wolumetryczne kokardki. Są one stosunkowo łatwe w wykonaniu, a efekt jest naprawdę imponujący. Pokażę Wam krok po kroku, jak stworzyć puszysta i efektowna kokardkę, która idealnie sprawdzi się jako ozdoba prezentu lub dodatek do ubrania. Kluczem do sukcesu jest odpowiednie przygotowanie wstążki i jej odpowiednie układanie.
Nauczę Was kilku trików, dzięki którym Wasza kokardka będzie wyjątkowo puszysta i pełna objętości. Na koniec pokażę Wam, jak stworzyć eleganckie kokardki na spinkach do włosów. Są one idealne jako dodatek do codziennych, jak i bardziej eleganckich stylizacji. Pokażę Wam, jak przymocować kokardkę do spinki, aby była trwała i dobrze się trzymała. Możemy użyć kleju, ale również igły z nitka, co zapewni jeszcze większa trwałość. Pamiętajcie, że spinka powinna być odpowiednio dobrana do wielkości i stylu kokardki. Możemy stworzyć zarówno małe, subtelne kokardki, jak i większe, bardziej efektowne. Możliwości SA nieograniczone. Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przepiękne kokardki ze wstążek rypsowych. Zaczynamy od czegoś naprawdę efektownego: kokardki na gumce w stylu kanzashi. To wymaga trochę więcej cierpliwości i precyzji, ale efekt końcowy jest naprawdę oszałamiający. Będziemy potrzebować wstążki rypsowej w wybranym kolorze, oczywiście gumki do włosów, nożyczek, zapalniczki do podpalania brzegów. Wstążki, aby się nie strzepiły, i kleju. Najpierw kroimy wstążkę na kwadraty, a następnie składamy je według techniki kanzashi, tworząc płatki. Pamiętajcie o dokładnym wypalaniu brzegów, żeby kokardka wyglądała idealnie. Po sklejeniu wszystkich płatków przyklejamy je do gumki, tworząc piękna, trójwymiarowa kokardkę. Możemy dodać jeszcze jakieś perełki lub inne ozdoby, żeby ja dodatkowo udekorować. Teraz przejdziemy do czegoś prostszego: kokardek z rypsowych i satynowych wstążek. Tutaj możliwości SA nieograniczone. Możemy łaczyć różne kolory i faktury wstążek, tworząc naprawdę unikalne kompozycje. Na przykład możemy zrobić kokardkę z szerokiej wstążki rypsowej, a w jej centrum umieścić mniejsza kokardkę z satyny. Albo odwrotnie. Możemy też dodać do tego koraliki, cekiny czy nawet małe kwiatki. Kluczem jest eksperymentowanie i zabawa kolorami i fakturami. Pamiętajcie, że nie ma złych pomysłów, tylko te, których jeszcze nie wypróbowaliśmy. Kolejny pomysł to proste, okrągłe kokardki idealne dla dziewczynki. TSA banalnie proste w wykonaniu, a jednocześnie bardzo efektowne. Wystarczy odciąć kawałek wstążki rypsowej, złożyć go na pół, a następnie związać środek cienka wstążeczka lub nitka. Możemy zrobić kilka takich kokardek w różnych kolorach i połączyć je ze sobą, tworząc piękna, kolorowa kompozycję. Możemy też dodać do nich małe, urocze zawieszki NP w kształcie serduszek lub gwiazdek. A teraz COS dla bardziej zaawansowanych kokardki z efektem spiral. To wymaga trochę więcej wprawy, ale efekt jest naprawdę niesamowity. Będziemy potrzebować dłuższego kawałka wstążki rypsowej. Zaczynamy od zwijania wstążki w spirale, a następnie zabezpieczamy je klejem.
Możemy tworzyć spirale o różnej grubości i wielkości, a następnie łączyć je ze sobą, tworząc unikalne kompozycje. Możemy też dodać do nich inne elementy, NP. Koraliki lub piórka. Pozwólcie swojej wyobraźni popłynąć. Na koniec kilka słów o dodatkowej dekoracji. Możliwości SA nieograniczone. Możemy użyć perełek, cekinów, koralików, wstążek, kwiatków, piórek, a nawet małych figurek. Wszystko zależy od naszej wyobraźni i od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Pamiętajcie, że dodatki mogą całkowicie odmienić wygląd kokardki, nadając jej indywidualny charakter. Eksperymentujcie i bawcie się dobrze. A teraz zapraszam do obejrzenia filmu, w którym pokażę Wam krok po kroku, jak wykonać każdą z tych kokardek. Do zobaczenia!